Cześć i cześć rodacy, witajcie ponownie na kanale. Dzisiaj jadę z żony samochodem do kupić nowe oponki, bo już potrzebuję, bo są łyse. A jutro jedzie do Houston z córką, bo córka ma znowu mecze w, w siatkówkę, więc i będzie padało, będzie brzydka pogoda, więc trzeba zabezpieczyć trochę auto. Więc jadę, mam już zrobiony y, ten y, appointment jako y, wizytę. Wizytę? Nie wiem, ale wiecie, o co chodzi. Bo jakbyście pojechali do tego miejsca, powiedzmy gdziekolwiek, y, to będziecie tam siedzieć parę godzin, tak? A jak zrobicie właśnie, zadzwonicie i zrobicie ten y, appointment, nie wiem, czemu tego słowa po polsku zawsze nie mogę <laughs> y, no, przypomnieć sobie. Jak zrobicie właśnie ten appointment, no to wtedy macie godzinę, czy macie tam być na, na tą godzinę i wtedy oni w ciągu, nie wiem, godziny zrobią koła. Także ja jadę, mam jakieś dwadzieścia minut, także muszę tam być, także pokażę wam, jak to wygląda i ile zapłacimy e, już po wszystkim. Także widzimy się tam. Witam, ja już podjechałem pod sklepik, tak się nazywa, Discount Tire. Także tutaj widzicie, już panowie robotają na autach. Także ja idę do środka, kupię raz, dwa, bo mam pięć minutek do mojego czasu. Także później wam powiem, co i jak, dlaczego ten sklep lubię i to wszystko. Także widzimy się. Tak wygląda lokal w środku, jest poczekalnia. Tu jest okno, możecie widzieć, jak wam samochód robią. Tutaj trochę informacji jest o co musicie wiedzieć o oponach. Te sprzedają felgi, także takie buty. Ja idę na zewnątrz. Powiem wam, o co chodzi, jak to było, dlaczego lubię ten sklep. A po pierwsze, oni są najtańsi. Jak jeszcze nie znalazłem e, żadnego innego sklepu, e, gdzie, gdzie ktoś ich pobił z cenami z opon, a nawet jakbyśmy znaleźli, byście znaleźli opony gdzieś taniej, no to tutaj mają match the price, tak? To znaczy, że oni właśnie e, ten, tą cenę z, z no, e, zrównają. Także, bo kiedyś pojechałem do Costco, kupiłem oponę do mojego starego trucka i później miałem jeszcze te spacery, nie wiem, nie wiem jakie są spacery po polsku, ale miałem spacery, żeby te opony, te koła wystawały trochę, ale y, Costco nie chcieli wziąć gwarancji na siebie z powodu, że to jest, wiecie, to nie jest e, jako, nie że nielegalne, ale to oni się tym nie zajmują, tak? Więc podjechałem tutaj do Discount Tires i oni e, nie dość, że mówili, że kupią ode mnie te opony, Z Costco i dadzą mi lepszą cenę za takie same i jeszcze nowe felgi, że nie będę musiał spacerów używać. Także mi dali nowe felgi, także zapłaciłem chyba ekstra trzysta dolarów. Także spoko było. No. Dobra, ja odwrócę tu na siebie, żebyście patrzyli na moją mordkę, bo co będę tak, słuchaj, wam. <laughs> A po drugiej stronie jest alignment, możecie wszystko robić takie dwie minuty alignment quick check, tak? Także co jeszcze? A, no, także przyjechałem tutaj. Yy, mówię, lubię ich. Jest tak, że na przykład za opony cztery teraz zapłaciłem, yy, były nas na, miały zniżkę. Tak to były dwieście dwadzieścia jeden za oponę, a teraz zapłaciłem dwieście jeden za oponę, także dwadzieścia dolarów zniżki za oponę, także mi wyszło dziewięć, z wszystkim, wszystkim, z taksem, wszystko wyszło mi dziewięćset, zaraz powiem, dziewięćset siedemdziesiąt, ile? dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć, bo oni też sobie charge'ują, poczekajcie tutaj, ale wszystko, poczekajcie chwilę. Co będę się patyczkował, pokażę wam. O, jeszcze dostałem za, zniżkę za to, że kupię, kupuję cztery, tak? To wyszło sto dziewięćdziesiąt za oponkę. Później tutaj macie taksy. Później za to, że wyrzucają na śmieci opony. No i installation, tak, dziewięćdziesiąt dwa dolary, także... Także takie buciki, moi drodzy. No i jeszcze tutaj właśnie oni tak robią, że pan przychodzi, idzie do samochodu, sprawdza cały samochód, yy, yy, spisuje, ile mają opony jeszcze bieżnika, jaki milaż, tak, ile kilometrów jest na liczniku. No i ogląda auto, tak. No i teraz właśnie mówi, że o, widzę, że masz te wycieraczki, masz z, z, do dupy. Mówi, że wiesz co, dam ci jeszcze e, ten, za darmo wycieraczki, za to, że jesteś, za to, że kupiłeś e, cztery oponki. Także, no spoko miejsce, także mówię. A, nie wiem, czy jestem ciekawy, czy u was y, mierzą, jak idziecie na przykład kupić nowe opony, czy mierzą wam bieżnik i czy spisują, ile kilometrów na samochodzie. Także chciałem tak, e, ciekawe, jestem ciekawy. A jeszcze co? E, mogłem do, do, dołożyć jakieś, bo wyszło tysiąc sto siedemdziesiąt, że to jest road hazard, tak? Że wtedy kupujecie, macie taki lifetime e, road hazard, na przykład przebije się opona, że nie może być e, e, ten, nie może być, no, e, Ja pierdzielę. No, że nie może, że nie możecie jej zrobić, tak? Po prostu jest du-, duża dziura i nie można jej zakleić, więc musicie no, kupić nową oponę. No to, że, że jako macie ten hazard, to opona jest za darmo, tak? Przyjeżdżacie, oni wymieniają oponę za darmo, nie, żadnych, żadnych pytań, czemu, gdzie jeździłeś, jak, bla, bla, bla. Ja tego nie wziąłem, mam to na moim troku, e, bo ja jeżdżę większe takie, a wiecie, czasami jeżdżę na afro albo coś, no to ten. Moja żona nie potrzebuje. W ciągu dwudziestu pięciu lat jak jeżdżę, miałem tylko dwa takie przypadki, gdzie oponę musiałem kupić nową, bo nie dało rady, yy, nie dało rady, yy, jechać, ani jej z-, naprawić. Więc ja nie kupiłem tego, plus mamy to w Toyocie, jak może, jak moja dro-, moja, moja droga, moja żona kupiła z auto, to dali nam to. Mamy to zapłacone, że jest hazard, że właśnie jak, jak są opony na aucie, tym co mamy, to te opony mamy za darmo. Na przykład jak coś się przebije czy coś, to mamy za darmo, więc tutaj nie musiałem wykupywać tego. Także taka mała ciekawostka, także można dopłacić i wtedy macie z głowy wszystko. No. Dobra, moi drodzy, ja tutaj sobie poczekam chwileczkę. Nie wiem, ile to zajmie. Jeszcze auto tam stoi, więc zobaczymy. Dobra, czekamy. A jeszcze pokażę wam oponki. Widzicie, już prawie. No jeszcze pojeździł, tak? Kiedyś jak <laughs> jeszcze byłem w high school, miałem stare auto, mojego Mercedesa, to jeździłem na oponach aż te, aż y, nitki było widać, jak te nitki tylko te, no wiecie, o co chodzi, tak? <laughs> Także ta też już jest taka, mówię, no, no jeszcze pojeździł, ale z powodu teraz ma padać w Teksasie. Y, jutro żona jedzie trzy godziny do Houston, ma być brzydka pogoda, więc najlepiej będzie, jak będą mieli dobre oponki. Także takie buciki, moi drodzy. Tu już idzie pan po moje autko i będą robić. Ale nie dał żadnego papieru na, na siedzenia. Przeważnie dają papier na siedzenia, żeby nie pobrudzić siedzeń. No ale trudno, jest jak jest. E, coś jeszcze chciałem powiedzieć. Aha, plus za to, że nie wykupiłem tego ekstra hazard, tak, bo i tak ma, jak ma, mają te opony gwarancję, że na przykład powiedzmy, nie wiem, za powiedzmy za tysiąc kilometrów przebije oponę i nie da rady jej naprawić, oni nadal naprawią, tylko po prostu zamiast nowe opona będzie mi kosztować sto procent, zapłacę dziewięćdziesiąt procent za oponę, tak? Znaczy, znaczy oni zapłacą dziesięć procent za oponę, ja tylko dziesięć procent, tak? Także ile bieżnika jest, tyle ja zapłacę za oponę. Czy jak będzie, nie wiem, połowa, no to ja połowę zapłacę i oni połowę, więc i tak, i tak mają taką gwarancję do sześćdziesięciu, sześćdziesięciu tysięcy mil. Także taka mała ciekawostka.
Dobra, bierzcie się panowie za robotę, bo ja tu czekam. Godzina trzynasta. A byłem tutaj dwunasta czterdzieści pięć, więc już szesnaście minut tutaj czekam. Dobra, do narka. Dzień dobry. Jeszcze mała ciekawostka, że mam właśnie lifetime jeszcze rotację, tak, że co pięć tysięcy mogę tu przyjeżdżać i oni za darmo mi koła przekładają. Tak samo i powietrze, tak samo podjeżdżacie i macie za darmo powietrze. Nie wiem, czy w Polsce się w ogóle płaci za powietrze, bo tutaj na, na C P N-ach, jak idziecie, niektórych, niektóre mają za darmo jeszcze, ale większość C P N-ów y, to trzeba płacić za powietrze do kół, więc kiedyś, kiedyś było za darmo, kilka lat temu, bo za darmo, później było dwadzieścia pięć centów, trzeba było włożyć, a teraz chyba nawet dolara, kurde felek, także nie wiem, bo już dawno nie mam w domu swoje, tak, więc nie pompuję, ale chyba dolara już kosztuje. A kiedyś to właśnie było taka, ludzie się o to bu-, nie burzyli, no ale była rozmowa, tak, ludzie, czy naprawdę trzeba płacić yy, za powietrze, bo na przykład było tak, że napisane, że wrzuć na przykład dwadzieścia pięć centów czy pięćdziesiąt centów, wtedy maszyna się niby, że i później idziesz do środka i mówisz panu, żeby włączył pompę. Ale było tak, że ludzie mówili, że nie musisz wkładać, po prostu idziesz do środka, włą-, mówisz mu włącz pompę i on powinien włączyć pompę. Także tak było kiedyś. No teraz, teraz jest wiadomo inaczej. Teraz już macie nawet karty, tak? Kartę przykładasz, nie, już nie, nie, nikt centówek nie nosi, tylko kartę wkładasz i powietrze leci, więc no jest jak jest. Takie są czasy. Za wszystko, wszystko trzeba płacić. Nie ma nic za darmo już, moi drodzy. Już nie jest Ameryka. Już nie ma American Dream, kurde felek. <laughs> Skończyło się. Kiedyś było. Dobra, tak sobie tylko chciałem pogadać. Ja nadal czekam. Już dwadzieścia minut jestem. Ale robią, już robią. Już, już odkręcają. Widzicie, tutaj można patrzeć, jak robi. Wiadomo, mechanicy, nie jest takie, to nie jest takie powiedzenie, tak, że nie patrz się na mechaników. Nie wolno się patrzeć na mechanika ręce, tak? Także, no ale wiecie, takie w Stanach, że, bo wiecie, jest dużo oszustów, tak? Są, są, są oszuści, że niby, że tam robią, robią, ale nic nie zrobią, tak jak na przykład jest jedna, znaczy parę w moim życiu, co się yy, yy, spotkałem już kilka razy, mówiłem o tym w innych odcinkach, że, że jest parę takich yy, firm, co lubią, niby, że olej ci zmienią, a naprawdę nie zmienili, tak? Albo także, no tutaj wiecie, tutaj no wiadomo, to są opony, no ale będzie widać, że jest nowa opona, tak? No ale wiadomo, jest, jest okno w środku, możesz patrzeć, jak robią, możesz tu patrzeć, więc wiadomo, że nie ma jakiegoś oszustwa. Taka mała ciekawostka dla was.
dziesięć po trzynastej. Także spoko. Jeszcze trochę. Jeszcze mała ciekawostka. <laughs> Wiadomo, w każdym, znaczy w każdym, w Stanach jest tak, że jak na przykład są jakieś, e, no, e, mechaniki, mechanicy, tak, sklepy mechaniczne, no to od razu macie burgery Jack in the Box, tak, że można sobie iść. Tutaj jest Whataburger, tak, sławny teksański burger. Nie ma go nigdzie, tylko w Teksasie, to jest teksański burger. Eh, taki lepszy McDonald's. Mi tam się tam raz na jakiś czas go zjem, ale nie, wolę, wolę, są inne lepsze, także. No i później macie co, e, e, czy tak wygląda Whataburger, można sobie iść na piechotkę, zjeść. Tam później macie Popeyes, Popeyes Kitchen. Nie, to jest Louisiana's Kitchen, a po drugiej stronie jest Popeyes, także Popeyes tak samo, chicken, Popeyes Chicken. Także przeważnie ludzie jak czekają, to sobie idą i zjedzą. Po drugiej stronie tak samo jest Five Guys, też dobre burgery. Drogie jak cholera, bo tam za wszystko się płaci. I za ogórka, i za cebulkę, i za pomidorka, i za no wszystko, wszystko. Później jest Panda Express. Też jest taka plaza właśnie, wszystkie sklepy, tam macie, o, ile sklepów jest. Ross, Dick's, Target, no wszystko, wszystko. Mówię, każde miasto ma swoją plazę, plazę, tak? No, no tak, chciałem tylko powiedzieć, że właśnie można sobie od razu zjeść i przeważnie tak robią, że czekają, idą zjeść i przychodzą, auto gotowe, jadą do domu. Lunch zjedzony, auto naprawione, można siedzieć na kanapie i nic nie robić. Haha, ale to nie w moim guście. <laughs> Dobra, koniec pindolenia, Marek. Godzina trzynasta piętnaście. Jak tam idzie? Coś zahamował pan. Czemu? Czemuś pan zahamował? Dawaj te koła. A jeszcze co jest tak, że no nie wiem, czy widzieliście tego pana, taki młody pan, tak? I to jest tak, że jak oni, oni założą koła, e, na przykład już zakręcą, to później przychodzi drugi jakby wyższy pan, tak? Wyższy stopień i jeszcze sprawdza, jeszcze klik, klik robi i wtedy mówi, dobra, jest wszystko git, możesz oddać go klientowi. Także jest double, wiecie, podwójna, podwójne sprawdzenie, e, czy koła są dobrze zakręcone. Taka jest tutaj e, metoda. No, dobra, czekamy dalej.
Właśnie pan przyszedł do mnie.
The, the helmet that's in there is just gonna get tossed because it's too old.
Mówił, że za dwie minuty skończą. Jest trzynasta osiemnaście. Więc mówię, że za dwie minutki kończymy. Jeszcze tylko musimy torque robić i zaraz podjadą tutaj i mi dadzą auto, więc spoko.
Full size like that.
Także widzimy się za dwie minutki.
But
Oponki świeże są, Michelinki ładne, także może być.
eight two zero.
Mm, pachną ładnie. Dzień dobry, witam Was serdecznie. Godzina trzynasta dwadzieścia cztery, ja już jadę do domku. Nowe oponki są. Także podsumowanie krótkie. Mówię, na internecie opony były dwieście dwadzieścia jeden za jedną, a że kupujesz cztery, to dają jeszcze zniżkę. No i plus jeszcze dali zniżkę, bo jest jakaś promocja czy coś, wiesz. Więc wyszło sto dziewięćdziesiąt za oponkę. Także spoko. Cieszę się, fajnie, dobrze jedzie auto. Nie, nie ten, nie wchodzi na prawą, a nie lewą. Także jest super. Także jestem zadowolony. Dajcie ten, e, w komentarzach napiszcie, ile taka, ile kosztują opony w ogóle w, w Polsce. <laughs> Bo pamiętam w Polsce jeszcze dawno, dawno temu, jeszcze pamiętam, byłem, e, u mechanika, e, bo wujek, czy pamiętam kto, wujek, czy ktoś tam kupował właśnie oponę, czy coś miał w aut-, z autem robić, tak? No i podjeżdżamy do tego mechanika. Panie, ile pan za te, za to, za to? No wiecie jak to, w Polsce gościu wyszedł. No, panie, bo to, bo tamto, no to tak, no wie pan, no wyjdzie tam ileś tam, nie powiedział. <laughs> Także nie wiem, czy w Polsce nadal tak jest, <laughs> że robią ceny za, za to, że patrzą na auto, czy jest w cenniku ile, ile jest, ile ma być. Także dajcie w komentarzach, yy, czy tak jeszcze jest w Polsce. Hm. Dobra, moi drodzy, dzięki. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. No i co? Do zobaczenia do następnego. Trzymajcie się, hejka.